Hej, witajcie, z tej strony Maciek i Klocki. Dzisiaj Wam dogrywam jeszcze taki bonusowy materiał. Siedziałem sobie w domu, przyszedł listonosz i przyniósł mi oto taki nowiusieńki, świeżutki, pachnący magazyn LEGO Nexo Knights. On swoją premierę będzie miał dopiero 15 listopada, więc nie mogę Wam go pokazać. Jest tam za to taki malutki dodatek, który muszę, po prostu muszę i chcę Wam zaprezentować, więc szybciutko przenosimy się na mój biały stoliczek i badamy ten temacik. Tak naprawdę nie powinienem dzisiaj Wam pokazywać jeszcze tej gazetki, więc umówmy się, że będziecie patrzyli na nią bardzo krótko, żeby czasem Maćka nie wtrącili do <laughs> YouTube'owego więzienia. W każdym razie, tak jak mówiłem, od 15 listopada 10,99 dostajemy całkiem fajnego hipka. Nawiasem ta saszetka mi się podoba. Taka, widzicie, purpura, czerwień, która przechodzi w fiolety, w jakieś niebieskie, chłodne barwy. Drodzy Państwo, przypomina mi to pewną metaforę ewolucji LEGO Nexo Knights od potworów magmowych w stronę kamiennych, ale nie o to tutaj dzisiaj chodzi. Wiecie już po tytule, o co chodzi. Dostajemy tutaj również saszetkę promocyjną LEGO Nexo Knights Trading Card Game seria druga, a więc coś, na co wszyscy czekali, no przynajmniej ja czekałem, z czego sobie na pewno zrobimy kilka openingów, bo pamiętacie, że tą pierwszą serię to żeśmy sobie solidnie przerobili. Jeżeli chcecie ten mój cały albumik sobie obejrzeć, który pokazywałem na kanale, to gdzieś tutaj będzie odnośnik do tego filmu, a ja tymczasem otwieram, no nie chowaj się, nie chowaj się, otwieram, wyciągam i przyglądamy się temacikowi. Widzę Aron, widzę chmura Monstroxa i ciekaw jestem, co będzie w środku. Ale ja się stęskniłem za tym formatem, moi drodzy. Jednak co saszetka z kartami, która fajnie leży w dłoniach, to saszetka z kartami. Oczywiście 5 mamy w środku, zbierz kolekcję 170, 32 błyszczące, o tak dosyć fajnie, nie za dużo, i 10 super mocnych kart ultra. No, wydaje mi się, że jest ich zatem nieco mniej niż w tym poprzednim albumie, ale pewny nie jestem, no bo w sumie jak sobie to wszystko dodamy, to ponad 200 kart wychodzi. Oczywiście to jest egzemplarz promocyjny, nie na sprzedaż, no ale ileż można gadać i gadać na temat saszetki. Zajrzyjmy do środeczka i wita nas karta puzzle. Czyżby to była karta specjalna? Chyba tak źle po prostu otworzyłem, ale zobaczymy, zobaczymy, jak to ostatecznie wyjdzie. No jest ta mobilna forteca. O, widzimy, jak to z tyłu wygląda.
Mamy wakacje, czyli jakąś kartę akcji. Trochę się widzę stylistycznie to wszystko pozmieniało. Młody Monstrox, o, lubię, lubię takie karty, które nie są oczywiste i pokazują nam jakichś bohaterów z dawien dawnych czasów i tak dalej, i tak dalej. Ohoho, przerażony Jestro. Także mamy sporo tych okropnych postaci. No i jeszcze tutaj dopiero karta specjalna, podła ruina. Ho, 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 fajne, widzicie oczy takie złote, całość holograficzna, super, super to wygląda. Czyli tutaj mamy też kartę niecodzienną, a więc jakąś kartę puzelek, która trochę różni się, jeżeli chodzi o swój rewers, awers, czyli to byłby pewnie awers. No, fajnie to wygląda. Jestem ciekaw, jak przyjmie się ta nowa seria. U mnie na pewno przyjmie się dobrze, tak sobie myślę. No a jeżeli chodzi o takie pierwsze wrażenie, no to karty są fajne, staranne. Zresztą tak samo było w pierwszej serii, ale ja zawsze, jak wiecie, szukam jakiegoś rozwoju, jakiegoś postępu i ciekaw jestem, czy tutaj w tej drugiej serii go odnajdę. Przekonamy się wkrótce. A skoro to pierwszy opening, to nawet się tej skróconej instrukcji przyjrzyjmy. Możecie sobie stopować ten film i czytać, jeżeli jesteście bardzo, bardzo ciekawi, jak to wygląda. Tutaj z tyłu widziałem, jest informacja o odnośnie no naprawdę sporej układanki składającej się z 9 kart, także to już będzie dosyć duże, format A4 i będzie na pewno się fajnie prezentowało. O, i zobaczcie, i na odwrocie, dlatego one są inne, te tyły tych kart, będzie z tego można zrobić jakąś może planszę, chociaż jak znam życie, to będą jeszcze jakieś zestawy startowe właśnie z planszami. Pożyjemy, zobaczymy. Przyjacielu, jeżeli chcesz wiedzieć, co będzie w miesiącu grudniu, to taki oto poduszkowiec, jeszcze jakaś moc Nexo i... <gasps> Wchodzą tu, wchodzi policja, słyszę ich!